Mamy wiele objawów związanych z otyłością, które są bardzo charakterystyczne i wiemy o tym. Mówimy o nadciśnieniu, cukrzycy i innych powikłaniach. Natomiast są objawy związane z otyłością niecharakterystyczne, na przykład refluks, zaburzenia widzenia, e, żylaki czy chrapanie nocne. Jeżeli chodzi o zgagę, to jest problem, który wydaje się być bezpośrednio połączony z dolegliwościami związanymi z żołądkiem i jamą brzuszną. Tak jest, dokładnie tak się dzieje, natomiast jest to przede wszystkim związane ze zwiększonym ciśnieniem, które jest w jamie brzusznej, związanym właśnie z otyłością. Więc pokarm, który przechodzi do żołądka, zamiast iść sobie dalej spokojnie, jest jak gdyby cofany się, cofa się do przełyku i mamy to nieprzyjemne uczucie zgagi. Jeżeli chodzi o e, problemy z chrapaniem, to związane one są przede wszystkim z tak zwanym chrapaniem nocnym. Związane jest to, że tkanka tłuszczowa może również odkładać się w tak zwanym podniebieniu miękkim, gdzie powoduje to, że podniebienie opada nam na język i powoduje zaburzenia oddechu w nocy. Jeżeli chodzi o problemy z żylakami, to najczęściej związane są z tym, że w naczyniach żylnych odkłada się blaszka miażdżycowa, która zaburza przepływ żylny i wówczas wtórnie do tego tworzą się żylaki, czyli problem z odpływem. Koniecznie, w szczególności u osób, które mają nadwagę bądź otyłość, e, problemem jakim jest zgaga, chrapanie czy żylaki, jak również zaburzenia wzroku. O tym nie wspomniałam wcześniej, natomiast samo zaburzenie wzroku też może być bezpośrednio związane z otyłością i nadwagą, gdyż blaszka miażdżycowa nie tylko w naczyniach obwodowych, ale również w naczyniach, które przechodzą przez e, oko, może się odkładać i może to wtórnie powodować zaburzenia widzenia. Więc w takich przypadkach warto się diagnozować, a przede wszystkim pomyśleć o odpowiednio zbilansowanej diecie i odpowiednim, regularnym aktywności fizycznej, no i oczywiście o tym, żeby się badać i kontrolować.